Siemanko, witam Was na kanale Odkrywca Żbik. Dzisiaj mamy 3 godzinki. 3 godzinki na plażę. A na plażę taką mocno przylataną, jak kuciapka Saszy Greya, ale to nic. Był sztorm, także może coś tutaj wyciągniemy sobie. <clears throat> Połazimy na linii brzegowej, ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Coś tutaj, jakaś maszyna jechała, ale chyba tutaj, nie wiem, jakimiś może bronami czy czymś tam. Bo ten piasek jest jakiś taki miękki, spulchniony, ale nie jest to oczyszczone. Na moje szczęście i nieszczęście, bo widać kapsle, puchy się walają, kamienie, to wszystko. Także syf straszny i malaria, ale może coś <laughs> wyrzuciło. Czasami tutaj takie niemieckie rzeczy, typu jakaś przypinka, czy coś takiego wychodziło tutaj. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Zaraz Wam pokażę, jak to miejsce wygląda. O, a miejscowa wygląda tak. O, wąska plaża. Wieje jak ja pierdzielę. Ale zobaczymy. No syfu jest tutaj dużo. Trochę wody jest dużo i dlatego też ta plaża jest szersza ogólnie, ale będziemy chodzić po tej części, bo tam dalej jest, o, też druga część plaży. Ale będziemy chyba się poruszali tutaj. Zobaczymy zresztą, co będzie wychodziło. Bądź nie. A jak nie, to pozbieramy śmieci jak zawsze. Dobra. Nie przeciągam, jak coś trafię fajnego, to pokażę, a jak nie, to na podsumowaniu pewnie się zobaczymy. Ale w międzyczasie coś tam jeszcze jakąś scenę nakręcimy. Dobra, do potem. No i mówiłem, że jak coś wpadnie fajnego, to wam pokażę. O, a gdzie mi to spadło teraz? Uhu. Ale ze mnie Damian. Dobra, mam tu. O. Podobne wpadło już kiedyś, ale nie takie fajne. Może z jakiejś czapy kawałek, albo kurde, jakiś kawałek materiału jest. Mówiłem, że sztorm fajne rzeczy tu wywala. Superanckie. Ciekawe, co to jest. Może to od znaczenia, bo jakiś taki cypek jest tutaj. Zajebiste. Hehehe. No. Także ten tego.
O, pozdrawiam wariatów. Co mi wpadło? Jakieś grosze. Syf i malaria. Polmosów dużo. To jednak nie maszyna przyjechała, to chyba woda tak podeszła i to dlatego jest takie spulchnione. Ostatnio wiało mocno. O widzicie, no to urobek taki, no ja się cieszę, bo mówię, to jest ciężki teren, to jest sam śmietnik, to nie jest plaża morska, tylko to jest Zalew Wiślany. Tu jest zawsze syf. Nic innego, tylko puchy, butelki i takie tam. Rubinów nie ma i pierścionków takich. Także <laughs> dobra, ale to jest git majonez. No. Elegancko. Dobra, tymczasem. O! A tym razem łyżka. Jam, jam. Taka o, aluminiowa. Chyba była. Nie aluminiowa, co ja pierdzielę, sorry. Memory, jakaś powlekana. Chociaż mogła być aluminiowa. Tyle, że te porosty zardzewiałe. To jest gównolit, który się przykleił do niej. No, także może być. Idę dalej. No i nie ma łatwo, tam gdzie największy zawsze syf, czyli takie patyki. To fajne rzeczy wychodzą. <laughs> No to wszystko na tym kawałku. Zybel wyleciał, ale coś tam jeszcze piszczy. Młody, 2,18, ale już go brało. Ciemny się zaczął robić. To złotówa jest. O! Piszczy coś. 50 groszy. To już mamy złotówę. Co to 50? O! Haha! <laughs> Dwa ziko. Czekajcie. O! 20 groszy. <laughs> Będę bogaty. No nie może być. Jeszcze kilka. <laughs> O, jest. Kolejne 50 groszy. <laughs> 91. O. Za długo był włączony i oszalał. Dobra, chyba już nie ma. Przyjadę jeszcze wykrywaczem. <laughs> Dobra.
Beka. Dobra, na razie. No, <laughs> jeszcze przeszukałem tą kubkę, co wyrzuciłem, co wpadła moneta. To jest 2 ziko jeszcze wpadło dodatkowo. 50 groszy. To jest 20. Czekajcie. Jeszcze coś tu. <laughs> 50. Nie wiem, ile łącznie tego jest. Nie, już pusto. Ale ze 6 ziko będzie. Także superancko. Dobra, <laughs> na razie. Dwa sygnały obok siebie. Pierwsza moneta na wierzchu. 5 ziko. Druga moneta na wierzchu. Euro. Jo, 10 eurocentów. <laughs> Także przejdziemy się tym brzegiem jeszcze, bo tam na tym śmietniku chodziłem później koło. Tam jest takie te rurki od <clears throat> do siatkówki, do siatki, to tam oblatałem, ale było śmieci dużo. A teraz tą linią brzegową znowu takim skosem idę, <clears throat> gdzie woda mogła zostawiać takie rzeczy. No i zobaczymy, na razie wychodzi, widzicie, na wierzchu. Leży. Spacerowicze nawet nie zbierają, albo nie widzą, albo nikt tu nie chodzi. Dobra, tymczasem. Zobaczcie, co teraz spadło. Jaki ładny, ładny stan, super w patynce. Jeden fenik gdański 1923. Kurde, ale jaki piękny. No. O, tutaj. Przy linii brzegowej samej. Już mnie ręka boli od machania. Tam było chyba z pierdyliard tych sygnałów. A wiadomo, sito w lewej się trzepie. <laughs> A lewa jest mniej używana i boli. <laughs> Ale co zrobić? Jeszcze chwilę się pokręcę. Którą to my mamy godzinę w ogóle? Ła, jeszcze jest godzinkę. Pokręcimy się i spadamy. Także miałem zmienić na dużą cewkę, na większą, na trzynastkę. Miałem tam pochodzić, ale wróciłem znowu na linię brzegową. Się okazało, że tutaj jest od groma sygnałów. No i śmieci. To dobrze, że nie ściągałem tej, co mam założoną. Dobra, tymczasem. No i moi <clears throat> drodzy, ja już po wykopach. Co wpadło, to widać. Zaczniemy od śmieci. Dzisiaj dużo polmosów było. To nie wiem, jakaś elektryczna pierdoła. Ta łyżka tutaj. Ona jakiś łeb jakiegoś Optimusa, czy jak on się tam zwał. Zapomniałem, jak ta bajka się nazywa, czy tam film o tych robotach.
Ja Dragon Balla oglądałem, jak byłem gnojem. Takie coś to nie moje czasy. O, widzicie. Szkła. To, co widziałem oczywiście na wierzchu, to zabierałem. No, tutaj. Zawsze to jest. Dlatego nie polecam do Łęcza przyjeżdżać na plażę, szczególnie z dzieciakami, bo jest kicha. O, taki kapsel. Jak kopuła. <laughs> Bizancjum. Co to tyle? O, żyletka nawet była. Widzicie? Taki kawał zawiasa. Dwie dupki od baterii chyba. No ta łyżka. To jest ciężarek 10-gramowy z Alusa, takiego jak ten. Gdzieś tutaj. O, tutaj. Widzicie? Są klejone takie. Do wyważania. To jest to. I z monetek PRL 20, taki wielki. Będę pokazywał, bo nie pokazywałem z osobna każdej monety, no nie? Piątak i dwie dwójki. To by było tyle z PRL-u. Jakiś gołąb zaraz na mnie nasra. Znałem życie. Dwa fenole, jeden gdański. Tego to wam pokazałem, bardzo fajny, 1923. Super, nawet go nie będę ruszał, tak zostanie i nawet go nie będę czyścił. A tutaj ze swastą fenol zeżarty, gównolit. Ta piękna znajda. Właśnie nie wiem, czy to jest odznaczenia jakiegoś, czy co to jest, czy z czapy jakieś. No ale mniejsza z tym, zobaczymy, czy da się odtworzyć ten napis na dole, odczytać. Dużo takich pierdół. Jakieś takie jakby sprężynka, ale czy co to było? A dobra, już wiem, ale ze mnie gamoń. Jeszcze dwa guziki są też czepiane. Takie wiecie, zatrzaski. Czy komuś porty zgniły i... A ja to znajdowałem. No i mamy dwie dwójeczki, złotówka, to są 50 groszy, 10 eurocentów, to są 20-groszowe w słupku, 10-groszowe, dwugroszowe i jednogroszowe monety. Także co, miliony monet.
Fajnie było. Myślałem, że będzie kiepsko, a tu patrzcie, nie? <laughs> Uratowało mnie to jedno miejsce, gdzie tam kopałem. To widzieliście. Ale źle nie było, no mówię, parę ciekawych znajdek jest. Jak na taki syf, mówię, przechodzony, złożony milion razy, ale zawsze tu wracamy po sztormie z Adasiem. Tym razem Adaś nie mógł, bo miał rzeczy, ja go pozdrawiam, do załatwiania na mieście. To nie mógł ze mną tu być, ale zawsze tu przyjeżdżamy po sztormie. Ja tu już nie byłem z pół roku. Dobre. No i widzicie, opylało się. Jest syf, także z gareciakiem nie polecam tu wpadać, <laughs> ale da się coś tam znaleźć. Dobra, ja was pozdrawiam. Tymczasem trzymajcie się, hej.